Jeśli wziąłeś kredyt pseudowalutowy na zakup mieszkania czy domu i od razu to mieszkanie czy dom wynająłeś, czy możesz dochodzić swoich roszczeń? A co by było, gdybym ci powiedziała, że możesz dochodzić swoich roszczeń, możesz mieć unieważnioną umowę i możesz odzyskać swoje pieniądze. Trybunał Sprawiedliwości jakiś czas temu powiedział, że konsument ma prawo pomnażać swój majątek, o ile nie prowadzi w tym zakresie działalności gospodarczej. Więc jeżeli kupiłeś mieszkanie i jest to twoje jedno mieszkanie, może dwa, ale nie prowadzisz działalności gospodarczej w wynajmach, tylko wynajmujesz je jako osoba prywatna, jak to się mówi, to jak najbardziej możesz dochodzić swoich roszczeń. Nawet jeżeli to mieszkanie już sprzedałeś, a kredyt został spłacony, to również możesz dochodzić swoich roszczeń. Więc jeżeli masz taki kredyt, prześlij go do mnie, chętnie przeanalizuję i zobaczymy, ile możesz odzyskać. To są twoje pieniądze, więc wystąp o te pieniądze. Nie zostawiaj ich w banku, bo to są naprawdę duże pieniądze.